Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Adrian Wdowiak, a to jest moja kryptosfera i w dzisiejszym odcinku omówię dla Was wszystkie funkcje Hedrona. Na początek dwa słowa o tym, czym jest Hedron, a więc Hedron to smart contract, który nabudowuje na funkcjonalności Hexa, jednocześnie dodaje od siebie dodatkowy token inflacyjny, który jest nam przyznawany w stosunku 1 do 1 za każdy B-share, jaki mamy na swojej lokacie. Od momentu wprowadzenia Hedrona musimy rozróżnić rodzaje stake'ów, ponieważ jednym jest tak zwany natywny stake, tworzony bezpośrednio poprzez smart contract Hexa na stronie go.hex.com, a czym innym jest HSI, czyli Hex Stake Instance, które tworzy się przez smart contract Hedrona. To daje nam zarówno możliwości, jak i powoduje pewnego rodzaju zagrożenia, dlatego że Hedron jest mniej przetestowanym przez czas smart contractem, więc jest większe prawdopodobieństwo, że znajduje się tam jakiś błąd, który może na przykład sprawić, że stracimy środki, albo że jakiś haker wykorzysta błędy w tym smart contraccie do tego, żeby zagarnąć coś dla siebie, nie? Jednocześnie tworzenie stake'ów poprzez smart contract Hedrona daje nam pewne możliwości, których nie mamy w przypadku, gdy tworzymy stake'i tradycyjne, natywne stake'i. No i teraz właśnie o tych możliwościach po kolei Wam opowiem. No dobra, ale zacznijmy od początku. Przesunąłem swoją głowę na lewo po to, aby najpierw skoncentrować się tutaj na tej niebieskiej części i lecimy po kolei. Mamy natywny stake, czyli taki utworzony na smart kontrakcie Hexa na stronie go.hex.com. Tutaj również mamy możliwości. I teraz, kiedy tworzymy sobie taki stake, on dojrzewa sobie w czasie. Załóżmy, że jesteśmy teraz w połowie życia tego stake'a, w połowie długości całego kontraktu terminowego. Przyjmijmy takie założenie. Więc możemy wymintować, czyli wybić sobie na smart kontrakcie Hedrona, wybić sobie Hedrony. Za frajer. Dostaliśmy taką po prostu opcję. Pojawił się Hedron, pojawiła się też możliwość wybijania nowych Hedronów Nawet przez tych, którzy nie mają swoich stake'ów na Hedronie, tylko mają natywne stake'i. Oni również są zobligowani do wybijania Hedronów. Tak jak powiedziałem, jeden Hedron za każdy B-share, czyli jeżeli twój stake ma 1000 B-share, to jesteś zobligowany do wybicia sobie 1000 Hedronów dziennie. I każdego dnia, kiedy dojrzewa twój stake, jesteś zobligowany do wybicia sobie kolejnych Hedronów, jeden per każdy B-share. Czyli jeżeli masz stake na 1000 dni, twój stake ma 1000 Hedronów, to po 10 dniach jesteś zobligowany do wybicia sobie 10 tysięcy Hedronów. Po 100 dniach 100 tysięcy Hedronów. Możesz wybijać sobie Hedrony do dnia, który jest obecnie na Twoim stake'u. Jeżeli Twój stake odsłużył 10 dni, to możesz wybić 10 tysięcy Hedronów. Jeżeli wybił 11 dzień, to możesz wybić kolejne 1000 Hedronów. Jeżeli 12, no to kolejny 1000. Sam decydujesz o tym, co jaki czas wybijasz swoje Hedrony. Możesz zrobić to raz, kiedy życie stake'a się kończy, tak? Kiedy stake jest w pełni dojrzały, możesz sobie to wybijać codziennie, masz pełną dowolność. I teraz tutaj jest taka zakładka bonus. Otóż kiedy ruszał smart contract Hedrona, na początku przez pierwsze 10 tygodni mieliśmy mnożnik razy 10, czyli jeżeli ja miałem stake, który miał 1000 B-share, to kiedy kliknąłem claim na stronie Hedrona w pierwszym tygodniu, byłem zobligowany do zwiększenia dziesięciokrotnie puli Hedronów, które mogę wybijać. Czyli jeżeli mój stake miał 1000 B-share, a ja kliknąłem claim już w pierwszym tygodniu, cały czas jest mowa o natywnych stake'ach, no to zaklepałem sobie bonus, dzięki któremu mogę wybijać 10 razy tyle Hedronów każdego dnia i za każdy dzień. Należy dodać, że ten bonus zmniejszał się w każdym kolejnym tygodniu, kiedy smart contract Hedrona miał tydzień, bonus spadł razy 9, potem w drugim tygodniu razy 8, potem w kolejnym razy 7 i tak dalej, aż zszedł do zera. I tutaj widzimy, że mamy opcję Receive Hedron Tokens, czyli otrzymaj wybite przez siebie tokeny Hedron. Co możemy z nimi zrobić? Możemy kupować za nie zlikwidowane stake'i, o czym opowiem za chwilę. Chodzi o HSI, czyli Hex Stake Instance. I druga opcja to jest Pay Premium on Advances, czyli spłacanie pożyczki. Dobra, teraz przechodzimy do HSI, czyli jak ja to mówię, słoików. Często nazywam je słoiki, ponieważ dla mnie smart contract Hedrona to jest taki słoik, do którego wkładamy swój stake i to daje nam różne opcje i zaraz przelecimy sobie przez wszystkie opcje, które daje nam ten słoik. A więc pierwsza opcja to borrow, czyli możemy wziąć pożyczkę pod zastaw tego stake'a. Widzicie? Receive Hedron Tokens, czyli bierzemy pożyczkę, otrzymujemy tokeny Hedrony. Teraz co się dalej dzieje z tym stake'iem? Stake wysyłany jest na likwidację, jeżeli nie spłaciliśmy swojej pożyczki przez 90 dni. Oczywiście pożyczka ma pewne oprocentowanie, więc musimy oddać więcej hedronów, niż pożyczyliśmy. Kolejna opcja to jest Repay Advance in Full, czyli spłać w pełni swoją pożyczkę. I trzecie zagadnienie, nie wiem, o co w nim chodzi, dotyczy ono podatków. Teraz przechodzimy do sekcji żółtej. Czyli tak, możemy stokenizować swój HSI, czyli swój słoik, możemy zamienić w token NFT, co pozwoli nam po pierwsze transferować go z portfela na portfel. Po drugie, jeżeli nie chcemy dokonywać emergency end stake, możemy sprzedać na marketplace swój stokenizowany stake w formie NFT-ka. I teraz New Ownership, czyli nowy właściciel, może sobie zdetokenizować ten stake i mieć dla siebie. Teraz tutaj na niebiesko mamy zbiór rzeczy, które możemy zrobić z hedronem, który należy nam się za ten stake. Czyli teraz niewybity hedron dodaje wartości do tego NFT-ka, ponieważ wybite hedrony nie mogą być ponownie przyłączone do Twojego stake'a. Jeżeli raz wybijesz hedrony, to nie możesz już wybić ich drugi raz, ich nie ma już, są osobno, tak? Czyli Twój stake traci na wartości, bo jeżeli mogłeś wymintować 10 tysięcy hedronów w ramach swojego stake'a, wymintowałeś połowę, no to nagle zostaje w tym stake'u tylko 5000 hedronów do wymintowania, czyli już nowy właściciel, ewentualny nowy właściciel nie ma takiej wartości, bo coś już zostało z tego stake'a zabrane. Kolejna opcja to mintowanie hedrona i tutaj mamy takie same możliwości jak w przypadku natywnego stake'a, czyli otrzymanie tokenów Hedrona, za które możemy kupić zlikwidowane stake'i i możemy spłacać pożyczki. Dobra, teraz pokażę Wam na przykładzie moich stake'ów, w jaki sposób się tutaj poruszać. Więc pierwsze co, wchodzimy sobie na stronkę Hedron DApp i mam tutaj dwa stake'i. Jeden stake ma przydzielony bonus, ponieważ tak jak już tłumaczyłem, zrobiłem go zaraz na początku istnienia smart kontraktu Hedrona, a drugi, ten, który tworzyłem ostatnio, ma bonus multiplier 0. Teraz widzimy, że tak jak mówiłem, po pierwszym dniu mój stake odsłużył już jeden dzień. Po pierwszym dniu, proszę spójrzcie, jestem zobligowany do wybicia 2622 nowych hedronów, czyli dokładnie tyle, ile mam B-share po pierwszym dniu. Czyli jutro będzie tu 5244 hedrony do wybicia. Będę mógł je wybić. Tutaj mam informację o tym, ile hedronów mogę pożyczyć pod zastaw swojej lokaty. Jeżeli chciałbym wziąć pożyczkę w hedronach, mogę tutaj kliknąć Actions, dalej Borrow i biorę wszystkie te tokeny jednocześnie i biorę pożyczkę, robię z nimi co chcę, przy czym mam 3 miesiące na spłatę tej pożyczki. Jeżeli tego nie zrobię w terminie, to mój stake trafia na aukcję i inni użytkownicy mogą go kupić w zamian za hedrony. Podejrzewam, że taniej niż musieliby zapłacić, jeżeli chcieliby sobie utworzyć taki stake samodzielnie. Mniejszą wartość w hedronach muszą dać, aniżeli musieliby zapłacić w heksach, jeżeli chcieliby utworzyć taki stake. Plus, jeżeli weźmiemy poprawkę na to, że cena za T-share idzie tylko do góry, te stake'i, które dojrzewają już przez dany okres czasu, są bardziej wartościowe, aniżeli te stake'i, które są tworzone tu i teraz. No bo na przykład dzisiaj cena w heksach per T-share to 2200 heksów, a na przykład za rok od teraz będzie to 3000 heksów. Więc ten stake automatycznie zyskuje na wartości, kiedy dojrzewa. I zobaczcie, tutaj mam wszystkie informacje. Mint, czyli wybijanie tych hedronów. Borrow, czyli pożyczka tych hedronów, które mogę tutaj pożyczyć wszystkie naraz. Tokenize, czyli mogę zrobić ze swojego stake'a token NFT. End stake, czyli zamknięcie lokaty, oczywiście po odsłużeniu całego czasu, bo wcześniej bylibyśmy karani. Informacje o tym stake'u i good accounting. Jeżeli ktoś nie wie, czym jest good accounting, jest to funkcja, która pozwala na uniknięcie kary za zbyt późno zamknięte stake'i. Teraz najedziemy sobie na Browse Liquidations, czyli Wchodzimy w okno, gdzie mamy dom aukcyjny, gdzie wystawiane są stake'i, które nie zostały spłacone na czas i uległy likwidacji. Widzimy, że w tym momencie żadne stake'i nie są poddane do licytacji i tutaj mamy stake'i, na które niebawem zacznie się aukcja, tak? Czyli niektóre będą do kupienia za hedrony już niebawem. Tutaj mamy na przykład za 7 dni stake utworzony na 15 lat, odsłużył 118 dni, 159 tysięcy hedronów jest do wybicia na tym stake'u, a cena wywoławcza to 739 tysięcy hedronów. Kolejny przykład. Tutaj mamy prawie półtorej T-share, czyli 1403 B-share. Stake odsłużył 69 dni z 15 lat, czyli 1% całości długości. Wybić możemy pod to 581 tysięcy hedronów i cena wywoławcza to 8 milionów 83 tysiące hedronów. Za 20 dni ten stake będzie tutaj na aukcji. No i to w sumie tyle. Ja wiem, że ja jestem tragiczny w tłumaczeniu. Staram się jak potrafię. Jeżeli coś jest dla Ciebie niejasne, spokojnie, daj sobie czas, oglądnij może to wideo po raz kolejny. Zadaj mi pytanie w komentarzu, ja postaram Ci się pomóc. Nie ma problemu, ja tu jestem dla Was. Tymczasem żegnam się, zostaw łapkę w górę, do zobaczenia, elo.